Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj parę słów powiem na temat ZAiKS-u za imprezę. Kto powinien płacić, czy D J powinien płacić, czy organizator, czy jeszcze może ktoś inny, gdzie się płaci, ile to kosztuje. Według polskiego prawa na dzień dzisiejszy ZAiKS za imprezę płaci organizator tego wydarzenia. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby D J pomógł mu w uregulowaniu tych należności. Robi się to w prosty sposób, online. Można sobie założyć konto na ZAiKS-ie. Ja takie konto posiadam, jako że parę razy do roku pomagam moim parom młodym w płaceniu ZAiKS-u. Loguję się na konto, podaję rodzaj imprezy, miejsce uroczystości, jaki jest, jakiej klasy jest lokal, w jakiej miejscowości, ile osób jest na weselu bądź też innej imprezie, czy jest to wesele z poprawinami, czy też bez, czy muzyka jest wyłącznie odtwarzana, czy też jest jakiś zespół podczas imprezy. No i tam po uzupełnieniu tych wszystkich rubryk pokazuje się koszt ZAiKS-u. Za wesele powiem Wam, że w zależności od wielkości wesela i miejsca, w którym się ono organizuje, to są to kwoty rzędu od stu paru do trzystu paru złotych. Zatem podsumowując, D J nie musi mieć żadnej licencji podczas prowadzenia imprezy. Tą licencję wykupuje organizator, ale oczywiście D J, jeśli ma taką dobrą wolę i chęci współpracy z organizatorem, może pomóc mu w załatwieniu formalności. D J ma obowiązek grać z legalnych źródeł muzyki, czyli w czasach dzisiejszych to są to z reguły pliki M P trzy zakupione w odpowiednim sklepie internetowym. Jeśli masz jakieś informacje, o których ja nie powiedziałem, podziel się oczywiście w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam Cię także gorąco do subskrypcji mojego kanału, na którym wrzucam filmy dotyczące planowania i organizacji imprez, wesel i innych wydarzeń.